Hello, motherfucker.
A Veigar będzie ADC-kiem?
Piekieł
No.
A nie ta Ahiri? Ahri?
Ari jest na mida.
Aha, gramy. A my gramy taktyczne 2-1-2. Tak zagramy. Z topowym w dżungli, więc musicie się tam bardzo dobrze trzymać.
Dwóch.
Ja to mam rozpisane. Więc tak, w pierwszym będzie Pete, w drugim będzie Zeus, w trzecim Cruz, czwartym Gus, w piątym Region, a w szóstym Nip. Więc wiecie, dobre ustawienie, do szóstego poziomu wbijam szósty poziom, potem spotkamy się wszyscy razem i się w nich wpierdalamy i wyruchamy w dupę, rozumiecie?
<laughs>
Bez żadnej wyjebki do szóstego poziomu, jak się ktoś wypierdoli, to wpierdol ma.
Tak. <laughs> Dobra, Kamil, słyszysz?
Dobra, a kto się założy?
Nie możemy przegrać tego turnieju.
A kto się założy, że faza pierwszy się wyjebie?
Nie ma chuja.
Ja to... <laughs>
Ja tutaj jestem poza tym supportem, ja nic nie kosztuję, jak się wypierdolę, więc mogę się wypierdalać.
Kosztuje.
<laughs>
<laughs> Kosztujesz, kosztujesz.
Wcale. Tylko trzy stówki.
Pierdol se. Chuja. Co?
On nie ma many, gej.
No.
Aha, ja Q spamuję, a ja Q jeszcze nie odblokowałem, no to przechuj ze mnie.
Idziesz tu?
Ja mam iść?
Nie no, tak żebyś mi pomógł jak to.
No to jak coś, to się drżyj.
Nie, mu się mana już kończy, więc ja bym się zaraz z niego wpierdolił, bo nie będzie miał many.
No mi też się kończy.
Pizda troszkę.
Dobra, bo mnie dwóch goni.
Sed jest w krzakach na 100%.
Poszedł do góry.
Ted jest tu.
Tak? Aha, dobra. Ucieka.
No kurwa.
Cześć, cześć. Dwóch patrz.
Kurwa, nie trafił tym.
Uważaj, bo mam kurwa czwarty level.
On ma tego, te runy i tarczę ma dobrze. Ty masz czwarty, no to właśnie, możemy się bić.
Warda postawię.
O, S. Uważaj, uważaj!
O kurwa, chyba nie postawię, ale tak postawię chociaż.
No! No! No, no na farcie, na farcie.
No, młody noob.
Dobra, chłopie, ty w tym minucie już miałeś 5 deadów.
Nie.
Tak.
Nie, no i chuj.
Otóż nie tym razem.
Trollowałem go, żeby minionów nie zabił. O kurwa!
O kurwa.
Ucieczka. Dobra, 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 dobra. Ale kurwa, tutaj ta tarcza była takim zagraniem pięknym. Mógłbym tam iść niby, ale o kurwa, zabilibyśmy go, abym się wjebał chyba. Dobra, ja stopem. Dobra, polska legenda tu jest!
Ja mam.
Ja tu bejtuję, Jażmik.
No.
Z low HP.
Oni mają tam warda.
No to kurwa dobrze, że mówisz.
O, rzeczywiście.
<laughs>
Kamil zepsuł plan.
No, zajebiście, że mówisz,
Kurwa, jest misterny plan.
Cały misterny plan też w pizdu.
chory.
Co, ja tak daleko R-kę mogę zajebać? Czemu ja nie wiem?
Pomocy, pomocy.
No nie, biją mi kupczaka.
Ja pół mapy mogę R-kę zajebać, ty.
Biją mnie.
Ale jaja. Nie! Coś ty odjebał, ja pierdolę.
Dobra, uciekłem im.
Patrzcie na respa. A, nic.
<laughs>
Ja pierdolę.
<laughs>
Zajebał se erkę i chuj.
Respa. Szybciej przynajmniej. Ty, to już wiem, jak tam teleportował się będę, bo tej erki w ogóle nie używam prawie.
Ty, to dlatego kurwa ona jest taka. Bo to trzeba z kilometra walić. A to jest jakiś punkt, że ja tam wpadnę? Jadmik.
Co?
Jak ja używam R-ki, to widzą, gdzie to wpadnie wszystko?
Tak.
No to dlatego jest pizda. A to jest kilometra, no to miało opłacalne.
Faza, nie daj się, nie daj się. O, dawaj go, dawaj! Dawaj!
Kurwa, co to odjebałeś, faza? Nie to, co trzeba, klikłem.
<laughs>
Ja klikłem chłopie tarczę.
Ale zabiłeś.
Ja pierdolę, ja tarczę użyłem, z tarczą na niego biegłem. Ale go rozjebałem. Coś smoka robi.
Ari nie ma.
Idę ci pomóc, kupczak.
Dobra.
Mida nie ma. <clears throat> Jak coś. Ale za to jest dżungler.
O, o, widzieli.
Ej, chodź tu. Lepiej. Bo Ari idzie chyba. No. Pomocy.
Ucieknę. Sfleszowałem S. Kurwa, ale fart. Pierdalam do bazy.
<laughs> Sfleszowałem S.
Sfleszowałem i użyłem tego, HP bym zginął. Idealnie, jak już pocisk by mi się wpierdalał, to użyłem tego.
Kurwa.
Mamy smoka pierwszego, bardzo dobrze.
ADC-ek. ADC-ek. You trash.
Why my ADC crash? Nice, nice!
Because don't help.
Very nice.
Kto jest trash?
Fucking
Aj, nie
Co?
you.
Kto?
zabiła Kamila żaba.
Dalej jesteś ty.
Trash?
Tak, dalej jesteś ty.
Bitch?
Tak.
You noob. You noob.
No you. You.
You know, you fucking die, bitches.
No.
You die. My ADC is pro player because he kill him.
You down.
He kill him, you know? No ale się wyjebałem głupio, zamiast tej tarczy mogłem się w nich wpierdalać, a nie, debil, tarcza.
O kurwa, co on mi zrobił?
No co mi ci zrobił? Jakiś przerzut w tył, kurwa.
Ulta. Ulta użył. No i to.
Elo, spierdalamy.
<laughs> O, o!
O kurwa, nie spierdolimy.
<laughs>
Sad. Only sad reactions.
Ej, bo tu Ari jest, chodź, bijemy ją.
A kurwa, nie spierdolę.
Okej, wieżę spuszuję.
A on ci tam dżunglę kradł twoją, no. Co z tym zrobisz?
Mi dżunglę ktoś padł?
Ty, ej, okej.
No zajebał Olaf.
No Olaf.
Tak?
Zadupcył ci dół cały chyba.
Dobra, ja idę tam do niego zaraz.
No ja pierdolę! <laughs>
Jest na minie.
Co?
<laughs>
To jest pojebane, jak to tylko nadzieję, że R to już się nie
Ej, sercu,
Idę.
da odwołać.
4, 1.
Idę.
Idzie, idzie ten gej.
R się nie da już odwołać, ja myślałem, że się da.
Bijemy ich, ja mam ulta.
Bijemy? To dawaj.
Pizdę znowu, jasny chuju.
Game low, ale nie wiem, czy użył ulta, czy nie.
Nie kurwa.
Spierdalamy.
Aaa!
Idę do was, idę do was. Idę, Jażmik.
Dobra, jak coś to ciebie zabiją najwyżej.
Oh no.
Zestunuję. Dobra, nie
Nie, bo mają małego.
Kamil, dobrze. Push, push, push tower, push tower, yeah.
Ej, Bary mnie bije.
Idę.
Very nice, very nice.
Dobra, dobra, żyję.
Jak ten dupcony ult działa?
I drop ward there.
Obiłem ci, o, zabij. Dobrze.
Co to kurwa?
Go kill.
I come, I come.
Nie trafił, idiot.
Drop frag.
No
What the
A już
spierdalaj. No
fuck?
chciałem dobić.
jakbyś kurna zabił.
Polska legenda, why you drop? Oh my goodness. So.
Ty śmieciu rudy, już widziałem, co ty chciałeś zrobić.
Powinieneś mu oddać to fraga. Kamil musi być dobry, a nie kurwa.
<laughs>
<laughs> Mieliśmy oddać fraga, co ty?
No tak, przecież.
Uwaga, Kamil, uwaga. Na kogo pierwszy powinniśmy? Na Veigara chyba skupić, nie?
Kasper?
Czy nie?
Kasper?
No tak.
Co?
Kurwo na dźwigu. Nie patrz.
Naprawdę? Dobra, bez ulta jest Olaf. Ej, pomocy?
No.
Nie wiem, czy oni smoka nie robią.
Uważajcie, bo ten gate tam jest u was.
Oh no!
Idę sprawdzić.
A córka.
Gangbang mu robią.
Jak się cofasz, to ja idę spuszować tę wieżę dalej.
Nie, bo ten trynda ma mało, zabijesz ich.
Matko, ale łatwo.
Ale cię wykierowałem, jest.
No.
No ja wszystkich obiłem, a ty ich
2 na
Nie no,
zabiłeś.
4.
ten stun dobrze wyszedł, ale tylko przez to, że się nie zacząłem z nimi bić.
Faza puszuje.
I
No ja tutaj puszuję, no sorry.
No bo to miało być zgranie, a nie.
myśleli, że się boję. No i było zgrane zajebiście.
Wszyscy są wyjebani w pizdę.
Go Dragon, Dragon.
Ej, come here, kurwa, help!
<laughs>
Faza, biegnij, biegnij, faza.
Chodźcie go, najebiemy go! Ja chcę go najebać!
I kto tu mordę drze, kurna?
Ty przecież, nie?
No tak, przecież ja zapomniałem.
Fucking bitches, he's stupid.
<laughs>
Destroy the tower!
Dwa tryhardy.
Tak, kurwa. O, dobre to było.
Bijmy go na dziwkę! O kurwa, rzeczywiście, ty. Chyba się wyjebaliśmy, wiesz? I go flashing! Shit, shit!
<laughs>
No kurwa, czemu nie użyło tej tarczy zajebanej? Ja pierdolę.
Ja myślę, czemu faza się cofnął?
No bo tarcza to miała być, suko, nie. No. Ja się cofam, żeby tarczę zajebać, chłop mi pobiegł w typa, ty.
Ja pierdolę. <laughs>
No. Fucking stupid Olaf or kurwa something. Nie wiem, co to było.
Arik się dojechała.
Chuj mu w dupę.
Oj, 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 szakala, fala, mala, balakala.
Chcesz reda? Nie, to sobie reda.
Ty, ej, patrz, mamy trzy flagi darmowe na midzie.
A!
Patrz, raz, pyk.
Brak, gejowi zostało 10 HP.
Mam ci pomóc, czy dasz radę? Nie, dasz radę.
Ja nie wiem, jak chcesz w sumie.
Nie mam stuna już nawet. Czekaj, zaraz będę miał. Ta, trafię, zakład. Ty gnoju.
Pustoszenie.
<laughs> Ty, ale się śmiesznie na tych typów gra.
<laughs> Poddali się?
Destroy tower, Kamil, destroy. Oh my god, stupid bitches. Easy.
<laughs>
So easy.
O, ja pitole.
A tu Aladdin, kurwa, zachował zimną krew, doskonałe dowodzenie, wszystko powinienem mu dać. Doskonałe dowodzenie mu dałem. Chuj, że nic się nie odzywał, ale dałem.
<laughs> Proste.
Smoke weed every day.